Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z My Child Lebensborn. Moi drodzy, nadszedł grudzień, jest śnieg za oknem, ale na szczęście Klaus ma szalik, który wcześniej ogarnęliśmy, więc byliśmy już na to przygotowani, my się pysie. Jeśli czekaliście na kolejny odcineczek, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Robi się strasznie zimno. Tak, Klaus, ale mamy szaliczek, więc jest dobrze. Natomiast tutaj, bo te ciuszki są poniszczone, załóżmy nowe. Teraz jest zadowolony. Miejmy nadzieję, że to się utrzyma na dzisiejszym odcinku. Kanapka tutaj. O, dobra, zróbmy sobie tak. Najpierw to. Czas do szkoły. Jak sobie radzisz? Czy inne dzieci dają ci spokój? Może to środkowe, jak sobie ogólnie tak radzi. Cóż, znalazłem naprawdę dobre miejsce na spędzanie przerwy, więc nie mogą mnie tak często złapać. Może o tym porozmawiajmy, bo to też niedobrze, żeby on się chował po prostu. Powinienem już iść, nie chcę się spóźnić. No dobra, ale zjedzmy jeszcze. Albo może nie. Nie, no dobra. Jeszcze to. I idziemy. Dobrze, że ma ten szalik, widzowie. 225 monetek. Czy coś tutaj nowego możemy kupić? Co to za lis? Dobra, kupmy to. Kupmy to i to. Okej. Będzie trochę do coś nowego. Dobra. Idziemy. Szkoła, praca. 205 monetek, więc nawet po takich, powiedziałbym, większych zakupach nie jest źle. Czy muszę kupić tego lisa, widzowie? Dobra, dowiedzmy się najpierw jak tutaj. Witaj w domu. Świnka skarbonka na Boże Narodzenie. Czy już niedługo święta? Właśnie niedługo święta, więc trzeba ogarnąć prezent. Może tym prezentem będzie właśnie ten lis. Tak jest. Na razie zaczekam, bo może Klaus nam powie, co byś chciał na święta. <laughs> Tak, to już za niecały miesiąc, to już niedługo musimy zacząć oszczędzać. Tak jest, cieszysz się? Tak, bardzo. Dostanę prezenty? Oczywiście, że tak. W końcu to Boże Narodzenie, jeśli będziesz grzeczny. Zobaczymy. Oczywiście, że tak. Po tej świnka skarbonka, prawda? Możemy dostać dużo prezentów. Przynajmniej trochę, zaoszczędzimy trochę pieniędzy na prezenty. Tak, użyjemy świnki skarbonki, nie dotykaj jej dobrze. Okej, dajmy w ten sposób. Możemy teraz włożyć do niej trochę pieniędzy. Dobra, czyli skarbonka służy do tych prezentów. I w zależności pewnie od tego, ile finalnie będzie uzbierane w skarbonce, to taki prezent dostanie Klaus, bądź tyle prezentów. Dobra, wrzućmy 50 jak tak. Przygotowywałem się też oszczędzając te monetki na takie właśnie rzeczy. To dużo pieniędzy. Dobra, pobawmy się może w chowanego. Dobrze, założę się, że mnie nie znajdziesz. Pójdę się schować. Czy znowu szafa, Klaus?
Nie mogę. Gdzie jest Klaus? Tu jest Klaus! <laughs> O mały włos, a nie udałoby ci się mnie znaleźć, prawda? Dobra, ale Klaus... Czas zrobić może jeść. Mamy tutaj kilka nowych rzeczy. Więc zróbmy to. Cyk. Poczytasz mi przed snem? Jest już późno, Klaus. No to dobranoc. Dlatego, że zobaczmy tutaj w tych materiałach rzemieślniczych, co my tutaj mamy. Biorąc pod uwagę, że znów mu się ciuszki niszczą. Ja bym tutaj te ciuszki poogarniał. I cu. Z jedzeniem jest dobrze. 1, 1, 1. Po sztuce tego wszystkiego. Okej. Nie jest źle. Idziemy spać. Możemy coś ze świnką zrobić? Nic. Okej. Dobra. Czyli tak. Idziemy najpierw się umyć, Klaus. Cyk. Później idziemy zjeść. Tak porządnie. Tutaj. Cyk. Teraz może coś nowego. Powinniśmy już iść. Do zobaczenia wkrótce. Naucz się dzisiaj dużo, dobrze? Spróbuję. Ale zanim pójdziemy, jeszcze trochę jedzonka. Cyk, dobra. Jest najedzony. Wszystko jest tak ładnie ogarnięte. Mam nadzieję, że ten uśmiech z Klausa nie zejdzie. Idziemy. Praca. Czy nadgodziny będą? Dobrze by było porobić nadgodziny, widzowie. Żeby się przygotować na te święta, nie? Bo jeszcze jedzenie trzeba kupować. Zrobię nadgodziny. No. I co? Czekałem na ciebie. Wiem, Klaus. Ojejku, ale robiąc nadgodziny, bardzo dużo mu zabiera i tego, i tego. A to było wszystko tak kompletne. Bardzo są takie... Tak ładnie były te statystyki ogarnięte, a... Dobra, na razie się powstrzymam troszeczkę od tych nadgodzin. Nawet poklepał mnie po głowie. Pan Berg zawsze jest dla mnie miły, nie przezywa mnie jak ten inny nauczyciel. Przeczytasz mi coś, co lubię? Tak, poczytajmy Klausowi. Dobra. To bajka o trollach, Klaus. I dobranocki. Dobra, gasimy światło. Czwartek. Cóż to przyszło? To... Czy to od mamy Klausa?
Dwie tury. No dobra. Najpierw tak. Ogarnijmy Klausa troszkę. Jest. Powiedzmy, że okej. Jak tutaj z jedzeniem? Kanapka tylko. Niedobrze. Muszę coś kupić. Kupmy to, to i to. Dobra, 55 monetek. Mamy 200 monetek. Cały czas mam gdzieś tam z tyłu głowy to, że te święta, nie? I pytanie, czy będziemy za każdym razem dawać po 50 monetek, czy ewentualnie więcej będzie chciała gra. Dobra, mamy jeszcze jedną turę. Ja to wykorzystam na listy. Generał Eisenhower oświadczył, że zachodnia Europa wkrótce będzie miała tak wielu żołnierzy, iż głupotą byłaby próba ataku ze strony sowieckiej Wspólnoty Narodów. Oświadczenie Eisenhowera padło w sobotę na zamkniętym posiedzeniu Tymczasowego Komitetu Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego w Paryżu. Okej. Czas do szkoły. Postaraj się mieć udany dzień. Postaraj się mieć udany dzień, spróbuję. Dobra, czyli tak. Szkoła, praca. Nie robimy nadgodzin. 270 monetek. Zobaczmy jak teraz. Właśnie nawet nie miałem opcji. No tutaj to aż tak nie spadło. Niektóre dzieci w szkole są w porządku. O! Pozwolili mi się dzisiaj z nimi bawić. Może dopytajmy właśnie, co za dzieci już. Są Knut i Ole oraz Berit i Kari. Wszyscy byli dla mnie mili. Dobra, może dopytajmy. Bo tak nagle, w sensie to dobrze, nie? Ale tak nagle, żeby to... Co razem robicie? Rozmawiamy o rybach. Kari uwielbia łowić ryby. Jemy cukierki i dobrze się bawimy. Wspaniale, to było oczywiste, że cię polubią. Okej. No dobra. Jest zadowolony, to dobrze. Ale nie wiem czemu, mam jakieś bardzo złe przeczucie, widzowie. Jak z jedzeniem? Jedzenia nie ma. Więc przygotujmy na jutro. Będę odrabiać lekcje w swoim pokoju. Okej. No dobra. Tak? Czas się umyć, to nic takiego, nie przerywaj nauki. Dobra, to ja poczytam w tym czasie list, albo wiecie co, pójdę najpierw do sklepu. Co my tutaj mamy? To za 15, to za 25. Kurde, te są drogie, ale... Dobra, ja tutaj tak różnorodnie, ale w ten sposób. I przeczytajmy ten list, widzowie.
Czy to jest... Co to jest? Kościół w Fagerstrand. Czyny matki Klausa były karygodne. W tym kościele nie pomagamy bękartom i pomiotom wroga. Proszę być wdzięcznym za to, że dziecko żyje. Nie skomentuję. Dobra, idziemy po prostu spać. Śpiący. Dobra, Klaus. Myślę, że możemy mu poczytać. Oczywiście, tak, to podniesie się nam troszeczkę zabawa, a pozostałe statystyki, czyli kąpiel i jedzonko sobie ogarniemy jutro, jak wstanie Klaus, więc myślę, że spoko, ten dzień minął, czwartek, piątek, końcówka tygodnia. Jeszcze 10 dni do Wigilii. Mam nadzieję, że to będzie fajny dzień. Ja też, Klaus, ja też. Więc tak, przygotujmy go, cyk. I Klaus. Najpierw kąpiel. Pięknie. Teraz jedzenie. Idę do szkoły. W szkole wszystko w porządku. Cieszę się, że jesteś taki zadowolony ze szkoły. Nie wiem czemu, ale mam jakieś złe przeczucie. Uważaj, nie ufam ludziom w twojej szkole. Bo... Nie wiem. Dopytajmy. W szkole wszystko w porządku? No okej, musimy już iść. Nie chcę się spóźnić. Mam pewne przeczucia. Teraz jak o tym powiedział. Czekajcie. Dobra, no w skarbonce są pieniądze, bo on mówił o jedzeniu cukierków. Skąd pieniądze na cukierki? Czy on po prostu bierze hajs z świnki i kupuje cukierki, przez co teraz go lubią, czy... Nie wiem, coś... No ale, no dobra, idziemy do szkoły. 285 monetek, jest dobrze. Czy jakieś rysunki? Nie ma rysunków. Ja muszę te ciuszki ogarnąć. 1 na 2, okej. Dobra, to ogarnę może wieczorem. Tymczasem chodźmy, Klaus, może połowić ryby? Chociaż nie, teraz się nie uda. Nie, tu nic nie zrobimy. Chyba że... W takim wypadku tak, ogarnijmy sobie to. To podniesie się zabawa. Nie, podniosła się zabawa, no dobra. A tutaj? Pogotujemy razem, Klaus. Tu już się podniesie, nie? Tak, podniosła się i to nawet fajnie. Chcę iść do łóżka, tak. Idziemy, Klaus, spać. Dobranocki. Czy poczytam? Jest już za późno, ja w sumie chciałbym zrobić drugie jedzonko, Klaus. Ile mamy tego jedzenia? Jedno. No to jeszcze drugie zrobię. Na jutro.
To będzie takie lepsze śniadanko. I sobota, dobra, okej. Mamy weekend. Dzień dobry. Biorąc pod uwagę, że jutro sklepy zamknięte, to ja tu zrobię takie zakupy większe. Okej. Czy ja nie idę do pracy? Nie, wygląda na to, że nie. Dobra, cyk. Więc tak, nakarmmy Klausa. I tutaj cyk, dobra. Klaus najedzony. Rzemieślnicze. A co z tego papieru zrobię? To śmiesznie wyglądająca marionetka. Miłego dnia w pracy. Pójdę dzisiaj się pobawić z kolegami. Okej. Nie wiem, widzowie, co myśleć. Wracamy. Wróciłem. Bardzo fajnie mi się bawiło z kolegami. Czy mogę coś wrzucić do tego? Chyba nie. No dobra, to co? Dobrze by było pogotować, Klaus. Cyk. Zrobimy sobie jedzonko na jutro. Dobra? A zabawa jest na full. Czy możemy coś jeszcze zrobić tutaj? Ja bym ci te ciuszki jeszcze naprawił. Ogarnijmy te rzemieślnicze rzeczy. Jestem zmęczony. Ja wiem, Klaus. Dobra, to ty idź spać. Przeczytasz mi coś, co lubię? Jest już późno, Klaus. W takim razie dobranoc. A ja pójdę, widzowie. Zrobię jeszcze tę koszulkę. I mamy już wszystko z tych rzeczy rzemieślniczych ogarnięte. To spoko. To bardzo spoko. No to co? Niedziela w takim razie. Teraz będę miał wolne. Rety, Boże Narodzenie tak blisko. Idę teraz po... Okej. Baw się dobrze i uważaj. Najpierw musisz się przygotować. No najpierw... Oj, dobrze. No tak, najpierw może go tak chociaż trochę przemyjmy. Jest głodny. No dobra. Czy mogę go wysłać? Żeby się bawił? Jak cię wysłać do zabawy? Nie wiem, jak go wysłać do zabawy. Ktoś nam zepsuł tę huśtawkę. Co to? Mogę pozbierać? Teraz? Baw się dobrze, tak. No to nieźle go przygotowałem. <laughs> Idę się bawić z kolegami. Wyszedłem z nim do lasu, podniosłem jakąś gałązkę. Świetne przygotowanie, widzowie. Ale czy mamy teraz jakieś właśnie materiały rzemieślnicze? Nie, nie. A mogę sam pójść do lasu?
Proszę. Tak, gałązki. Ja sobie pozbieram. Tu szyszka. Cyk. Nie mogę tego ogarnąć. Dobra. Co jest pod tym śniegiem? Coś się stało. Sprawdź skarbonkę. Tak mi się wydawało. Skradziono pieniądze ze skarbonki. Tak podejrzewałem. Wróciłem z zabawy na dworze. Coś nie tak? Do twojego portfela dodano 10 monet. 40 wziął. Chcesz porozmawiać o zaginionych pieniądzach? Dlaczego w śwince brakuje pieniędzy? Jej, ja nie wiem. Ojejku. Nie chcę się na niego też denerwować, bo kupował na pewno właśnie te cukierki i tak dalej. Wszystkie pieniądze na święta przypadły. Nie no nie, ja bardzo dużo oszczędzałem, ale nie okłamuj mnie. Przepraszam, chciałem, żeby inni mnie polubili. Tak jak Ole dał innym dzieciom cukierki, wszyscy go lubią. Wiem, że chcesz, żeby ludzie cię lubili, ale nie mam zbyt wiele pieniędzy. Chcesz, żeby ludzie lubili cię za to, kim jesteś, a nie co możesz kupić, Klaus. Takich przyjaciół nie warto posiadać, Klaus. Chcesz, żeby ludzie lubili cię za to, kim jesteś, a nie co możesz kupić, Klaus. Przykro mi, wiem, że nie mam dużo pieniędzy, ale to było miłe. Nie byli dla mnie tacy wredni. Teraz może nas nie stać na prezenty. Nic się nie stało, jakoś sobie poradzimy. Przepraszam. Spoko, Klaus. Ja podejrzewałem, że to o to chodzi. I gdzie poszedł? Idziemy się umyć. Przepraszam. Siedź tutaj i przemyśl, chodź coś zjeść. Dobrze. Ale najpierw idziemy się umyć. Cyk. No nie wiem. Nie... Czy powinienem się zezłościć? No tutaj... O, szyszki. Dobra, zjedzmy. Zjedzmy. Mniam, mniam. No, pora już spać? Nie, pora jeszcze zjeść. Proszę, dobrze. I jeszcze... O, co to? Co to jest? Ja aż 4 tego mam. Herbatka! Ej, zajebiście! I tu mamy tego dużo. To dobrze. To bardzo dobrze, Klaus. Będziemy wpieprzać herbatkę. Idziemy spać. Poczytasz mi przed snem? Jest już za późno, Klaus. Ojoj, no to dobranoc. Miejmy nadzieję, że W szkole jednak nie będzie tak źle po tym 17 grudnia. Ja nie wiem, czy tego lista nie muszę kupić, widzowie. Zróbmy sobie może to jedzonko. Cyk. I nakarmmy Klausa przed wyjściem. Ile to daje? Ojoj, malutko. Powiedziałem, że dzisiaj przyniosę więcej rzeczy dla moich przyjaciół. Chyba dałeś mi już wystarczająco dużo, lepiej, żeby to zaakceptowali. Jeśli mi to wytłumaczysz, może nie będą zawiedzeni. Nie martw się na zapas, może im to wcale nie będzie przeszkadzać. Chyba dałeś mi już wystarczająco dużo. Dobra, może to. Trzecie, może lepiej się nie martwić, skoro, nie wiem, mam wrażenie, że będzie bardzo źle. Dobra, ja pójdę, kupię rzeczy na jedzonko. 90 monetek, okej. Ale starczy na długo. I 255 już mamy. Nie wiem, ja chyba tego lisa kupię, widzowie. Nie wiem, czemu mam wrażenie, że to będzie prezent na święta, ale mogę się mylić. Nikt nie chce się teraz ze mną bawić. Klaus, maluszku, przykro mi, nie można kupić przyjaciół. Pokazałeś im bezinteresowność, powinni się od ciebie uczyć. Może to? Miło byłoby być popularnym chociaż raz. Tak, ale nie o to chodzi w przyjaźni. Pokazałeś im bezinteresowność, powinni się od ciebie uczyć. Nie o to chodzi w przyjaźni. No chyba. Przyjaciele nie powinni cię lubić za to, co posiadasz, ale za to, kim jesteś. Mhm. Jak? Nie ufaj żadnym przyjaciołom, których musisz kupić, rozumiem, których musisz kupić. Ja chyba tak. Dobra, teraz głowa do góry, już niedługo Boże Narodzenie. Dobra, to powinno być przynajmniej fajne. Widzę, że ciuszki znowu popsute. Na szczęście też na to byliśmy gotowi. Cyk. I co teraz? Teraz możemy pogotować, Klaus. Hop, siup. Mogę iść spać? Zaraz, Klaus. Pogotujemy jeszcze. Czy to mu podniesie zabawę? Tak, podniosło zabawę. Dobra. I poczytasz mi coś? Jest już za późno, Klaus. Rozumiem, no to dobranoc. Poniedziałek w to... Sobota. Dzień dobry, jestem gotowy na dzisiejszy dzień. Nie ma już szkoły w tym roku, prawda? Wczoraj był ostatni dzień. Mam naprawdę dobre świadectwa szkolne. Dostałem świetne oceny z matematyki. Pan Berg powiedział nawet, że jestem jednym z jego najlepszych uczniów. Jestem z ciebie naprawdę dumna, Klaus. Ciężko pracowałeś.
Jestem z siebie dumna. Dzięki. Myślę, że z panem Bergiem pójdzie mi równie dobrze w przyszłym roku. List. Wyprzedaż. Wielka wyprzedaż świąteczna już w najbliższą sobotę. Wiele przecenionych produktów spożywczych zapewne szybko się sprzeda. List jakiś. Przecena świąteczna. Wygląda na to, że są jakieś świąteczne rabaty. Okej. Co to znaczy? To znaczy, że niektóre produkty spożywcze są tańsze, to znaczy, że w tym miesiącu będziemy mogli kupić lepsze jedzenie. Niektóre produkty spożywcze są tańsze. O, świąteczne jedzenie do gotowania na Boże Narodzenie. Tak jest, zobaczymy. Tak, musimy kupić. Lepsze jedzenie? O, to specjalnie. Drogie świąteczne jedzenie, prawda? Do gotowania w Boże Narodzenie. Co jest, Klaus? A, to jedzenie, na które nas nie stać. Z mojego powodu. Tak, to jest konsekwencja twoich działań. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie martw się, stać nas na to. Obiecuję, naprawdę? Ile to kosztuje? 40. To jest przecenione. Okej. Czy o tym mówią? Dobra, kupmy to w ten sposób. I cu. I tutaj my się pysia. 3 listy aż, muszę to poczytać. Ale to, moi drodzy, ogarniemy już w kolejnym odcineczku. W kolejnym odcineczku, widzowie, Wigilia. Nie wiem, ja mam wrażenie, że powinienem kupić tego lisa dalej. Ale zobaczymy. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Mam nadzieję, że Wigilia minie dobrze i mam nadzieję, że w którymś momencie Klaus pozna naprawdę jakiegoś fajnego przyjaciela, przyjaciółkę. Tymczasem trzymajcie się i pa pa!